Setting sun approaches for its turn to rest. Long enough to promise all of us it's best. Liquid through.
Siemaneczko, z tej strony Franek, dzisiaj jest ze mną Teodor.
Cześć, siema, siema. Też nagrywam. Okej, teraz ja. E, nagraj.
Oczywiście zapraszamy was na drugi kanał e, wspólny.
Hej, siemaneczko, z tej strony Teos, która dzisiaj będziemy grać z moim kolegą Frankiem Multiplayer. I do tego dzisiaj zbudujemy sobie domek.
Cześć. No cześć, cześć. Eee,
I zapraszam na nowy kanał Teos. Teos, jak to? Franul, Franul Teos.
e, Franek Teos, e, ten, e, ten. Oczywiście link, tak, link do ka- link do kanału macie e, w, w, w opisie mojego kanału, więc wpadajcie na, na kanał, subujcie, bo warto, będą filmiki wspólne.
Tam będą takie wspólne filmiki.
E, no i co? No i będziemy robić domek. Jak widzicie, zbudowaliśmy, e, znaczy zebraliśmy trochę drewna. O, Teodor.
Coś tutaj buczy. Od chyba tego telefonu.
Poczekaj, poczekajcie, zam, zamkniemy drzwi, bo...
Mm, mm, mm. Ja ci tu pomogę, Franklin.
No okej. Okay. Ale nie tym drewnem, Teodor!
Jezu!
Nie tym drewnem!
Którym?
Tym.
Okej. Okej, to ja... To ja wiem. To ja tutaj do...
Niedługo może nagramy wspólny odcinek z The Sims. Nie tutaj! Weź, weź.
No kurde, taki to ładny jest.
Stary, stary, daj gdzie indziej te drzwi.
Franek. Gdzie ja mam iść?
Da, ja, ja je dam. No ty mi zabrałeś, kurde, drzwi. Tu je daj. Tu, tu, tu.
Masz.
Teodor!
<laughs> To sobie zniszcz.
Ja mam siekierkę. Siekiera, motyka, goła, baba, goły.
Trochę źle to śpiewasz, ale niech ci będzie. Okej, to sam to załatwię. Ej!
Sorry, niechcący. Aaaa!
Masz, masz drewno jak Bing. Ale bardzo mało tych mam.
Dzięki.
Taki domek będzie?
No.
Okej, to ja muszę iść do kop... Ej, wiesz, że jest noc?
No wiem.
Żeby nas do nas zjeść.
Spokojnie, ja mam, ja mam dużo kamienia, stary. Mam...
O Jezu, zombiak chyba. Patrz. Zombiak to.
Um, ale to było okropne, jak ja powiedziałam, że dodała mi dwadzieścia gigabajtów, a ja mam dziewięćdziesiąt cztery. Boże. I to udowodnię, że nagrywam już trzy minuty.
Dobra.
Wcześniej minuty nagrywałem.
Ja też trzy minuty nagram, trzy, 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 dwanaście.
Ja trzy. Ja pełne, pełne trzy. Ej. Ten, ten ziomek chce czystą płynie. A gdzie jest ta kopalnia nasza?
Kopalnia jest tam na dole.
O nie, no to ja tam nie idę.
A ile ty masz serduszek? To masz wszystko pełne, stary, bo...
Tam jest... Ale nie ma mieczyku żadnego, co ty?
Zrób sobie, ja mam.
Ja nie mam. Ja w ogóle drewna żadnego nie mam, tylko sikierka.
Ja ci mogę dać trzy. Chcesz trzy?
Jakie trzy?
No drewna.
No.
No nie, siekierkę ci dałem. Oddaj mi siekierkę.
Ej, a ty mi nie dałaś.
Czekaj. E, trzymaj.
A ty sikiery mi nie dałeś.
No nie, teraz ci dałem.
O Jezu.
To oddaj mi.
O, słyszałeś zombiaka?
No słyszałem. Czekaj, daję ci drewno, Teodor. Tu masz, tu Teodor, tu.
Gdzie? A tu. Ty to idę. A trzy drewna?
No.
Nie wiem, czy mi wystarczy na miecz.
Ja pójdę jeszcze trochę.
E, nie wystarczy mi. Muszę mieć dwa, jedne wiedre. Je, jedne drewno mi zabrakło.
Nie masz kamienia?
Nie mam. Na kominek ci dam.
To pójdź sobie kamień. To,
Ale kurde, na dole jest zombiak.
to ja go zabiję.
Tu jest.
Nie ma go.
Tu jest.
Ale tu jest kopalnia. Tu chodź. Chodź za mną. Tu jest kopalnia.
Ale ten zombiak za nami tu idzie.
No to ja go zabiję.
I tak już się dzień robi. A kilofa chyba nie mam.
O nie, jeszcze tam jest szkielet.
O Boże, no to ja nie chcę tu iść.
Ja pierdziu. Strzelec mnie, szkielet mnie postrzelił.
Nie chcę, nie chcę tam iść. Ju, ju.
Ja się chowam.
No nie no! A jedzenie mi jest, trochę głodny jest.
Ja się chowam do kopalni.
O nie.
Dobra. Okej, nie.
Pięć minut już nagrywamy.
No.
Musimy wybudować, bo co na tym filmiku będziemy robić, co?
No.
O Jezu, creeper! O Boże.
Uciekłeś?
Nie! O Jezu! Uważaj! Oje, wybuch.
No wybuch. Ale dobrze, że przynajmniej nie przy domku.
Trochę mi... Przy domku wybuch, ale nie zniszczyłem.
No tak, ale to naprawiliśmy.
Słyszę tego. Czemu ty to niszczysz?
No bo tutaj będzie w domku.
No to ja co mam ci pomóc? Gdzie to jest?
Tutaj to postawię.
Franek.
Ja, ja tam w dziurze jestem.
<laughs> Dziwne. Okej, tu. No kurde, mam za mało. Muszę drewno wyjść.
Sorry, sorry.
Ej! Tak się swoim kolegom nie robi.
Wy. Dobra, ja, ja zrobię płotki.
Wreszcie drewno. Cztery drewna! Och, zapomniałam. Mieczyk. No nie, no! Durne. Durne bardzo. No nie. Aaaa! Nie. Takie same drzewo muszę... No to ja tej gry nie lubię. Żartuję.
Ja zrobię trochę płotków.
Potrzebne ci drewno, ale tak ci nie dam. Dlaczego? Mam tylko jedno drewno, jak chcesz.
Ja tam nie potrzebuję.
Nie potrzebujesz, powiedziałeś. O! O! Szkielet! O Jezu! Szkielet!
Uciekaj!
Szkielet przy wyjściu. Zabij go.
Przecież mówiłem ci, że jest szkielet. Ale w, ale w tej wersji jest, jest teraz...
Ale nie wiedziałam, że tam! Ja bym...
Teraz się inaczej szkielety zachowują.
I weź go zabij!
Serio, ja się boję. Dobra, okej.
Weź, ty masz taki mieczyk.
Okej, tylko najpierw zrobię, zrobię skrzynkę.
I nie chcę się męczyć.
W ogóle zapomniało mi się, że nie mamy skrzynki. Ja zrobię skrzynkę.
A ja zapomniałam, że mam mieczyk. Dziwne, co?
No.
Ale, ale ty go zabij, bo ja jestem. Ja tam nie dopłynę, bo ja jestem na tej wyspie małej.
Okej. Zaraz go...
Będzie do mnie strzelać i w życiu do niego. osiem minut już nagrywam. No zadziałało mi dziewięćdziesiąt cztery gigabajty mam. <laughs> dwadzieścia.
Okej, to fajnie, że tyle mam.
Dobra, niedługo będziemy... E, dobra. To było na... E, e, znaczy, już powoli...
Nie no, weź go zabij, tego szkieleta.
Dobra, zabijemy szkieleta i, i będziemy kończyć powoli, bo już jest dziewiąta minuta.
O Jezu, strzela do ciebie.
Gdzie on jest?
No tutaj, jak widzisz na małe serce, to ci pokazuję, tam jest. Tam, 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 tam cię patrzy się.
A widzę go.
O Jezu, prawie we mnie strzelił. <laughs> W ogóle strzelić nie.
Jaki?
Dziwny. Dziwny ten szkielet. Daj, ja, ja ci pomogę.
No nie! No nie, zaraz mnie zabije!
Aaa!
Dobra, już będziemy kończyć. To było na tyle w tym odcinku.
Aaa!
Mam nadzieję, że wam się spodobał. Trzymajcie się, no i cześć!